No już, dawaj.
Siemanko widzowie, z tej strony ADAŚ, dzisiaj znowu gramy w Pacify. Dzisiaj znowu jest misja przejście tej gry. Jest ze mną Klucha i Nigba.
Siema.
Nigba, weź się zamknij.
Pira, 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 piro.
I się przywitaj po pierwsze.
Ma. Pira, pira, pira. Nie, nie boję się.
Ja też nie.
Mam klucz, mam klucz.
Ja mam lalkę.
Wracajcie tu, wracajcie tu, wracajcie tu, no.
Ja też.
Kto ma klucz?
Wracamy. Nigba ma.
Kto ma klucz?
Nie, nie boję się.
La la la.
Masz drugi?
Nie.
Tu jest... A nie, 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 nie.
To macie klucz czy nie?
No to, to nie. No do sypialni nie mamy. Mm.
Eee, mam klucz do sypialni.
Okej, let's go.
Mm. Okej, let's go.
Para, pa, para.
Okej, let's go. Oh my god.
Pa, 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 pa.
La la la.
Dobrze. Chodźcie, na górę nie ma co.
Okej.
Chodźcie za mną.
Gdzie wy jesteście?
No ja widzę kogoś, jak patrzę.
Ej, ty jesteś tą łysą babą?
To ty jesteś, Boże, myślałem, że... Ej, potrzebuję klucza do przedpokoju. O.
O.
<laughs> Myślałem. Chodź tu, niech buź, tu, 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 tu. A tu.
Nie, nie boję się. Ale mamy klucz do, do strychu?
No ja nie, ja ją do sypialni zebrałem i teraz szukamy
Ja nie mam.
Otwieraj. Tu otwieraj.
do strychu. Co?
Otwieraj.
A.
Otwieraj.
Ej, jest klucz!
Dos...
Mówiłem! Ja X-raya.
Mamy do strychu! Dobra, wszyscy biorą, wszyscy chyba, co?
No, tak. I potem dwa, dwa i dwa.
Bo
Nie każdy sobie drewno weźmie. Dobra, ale będziemy wkurzanie. Będziemy ją wkurzać.
No, mamy.
Kto do mnie dzwoni?
Każdy ma?
Tak. Nigba.
Dawajcie, szybko za mną, szybko za mną, szybko za mną.
Nie, nie boję się. Nie widzę was.
No gdzie on polazł?
Cześć. Nie widzę was, nie widzę was, nie widzę was.
Już nas powinieneś widzieć.
O Jezus Maria, jak teraz dojść?
Gdzie wy jesteście?
No, ale na środku i wchodzimy do piwnicy.
E, dzieci! Jezu, ile tu dzieci!
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się.
Póki jeszcze nie ma autyzmu, to możemy szybko zrobić.
Nie, nie boję się.
Nie!
Okres ma.
To szybko jak się zmienia. Ja daję na to.
Ej, bo ja jej totalnie nie słyszę ogólnie.
No ja też nie. Dobra, weź daj ten Nigba. Nigba! Nigba! Halo!
Niech ba.
Nigba! Nigba chyba gdzieś ścięło.
Niech ba.
Ale Nigba jest hot.
No nie wiem, neta mu chyba wywaliła.
Dobra, neta mi wywaliło, już jestem.
No!
No to dawaj lalkę, no!
O.
Jest tam? Jest tam czy co?
Ej, ja jej w ogóle... Ej, ja jej w ogóle nie słyszę, może ona się zbagowała czy coś.
O, Mm.
Jednak może nie.
Nie, nie boję się.
Weź nie skocz do cholery.
Nigma nie troluje. No kuźwa, co ty robisz? Dobra, zamykam go.
Czysto.
No nie!
Mhm.
Jak ty trolujesz? No chodź do nas, no!
Ja jestem w sypialni.
No nie wiem.
Idziemy tam, czy jak?
O, nie, nie, ja już nie idę. No.
Czysto jest, chodźcie, ja już do was wróciłem.
O!
Dobra, ja jestem w piwnicy. <laughs> Nie, nie boję się.
Ona tam jest, kuźwa! Ty ją widziałeś, ja tam?
Nie. Co robi?
Nie ma jej.
Nie.
No wcale.
Nie ma jej tu.
Nad nami jest.
No co za troll!
Jej tu nie ma. Potrzebny mi klucz do sypialni.
No chodź do nas, no!
Mam złą lalkę.
Nie, chodź do nas, szybko spal ją.
O nie, o, o nie.
No chodź ją spalić!
A, goni mnie.
No co za troluje, no.
Weź.
Ale gnidę!
Czekaj.
Nie mam.
Ja trzymam, ja trzymam. Weź ktoś świeć mi na drzwi.
Ogień mi potrzebna.
Proszę. Ale super!
Ej, dwa, dwa. D- Bierzemy teraz dwie, jedna osoba totem. Dwie, totem i potem dwie osoby z totemem, yy, a jedna z...
I na końcu jedno zostanie.
z...
Tylko Enigma nie musi, nie może trollować tak.
Chyba, że ja będę do...
No.
Ej, mam lalkę! Mam lalkę!
Gdzie?
O nie ją złą.
Dobrą czy złą?
Dwie mam nawet.
Nie pal jeszcze.
Dwie mam nawet.
Okej, to weź iść. O!
Mam, mam to gówno.
Pierdalaj, Nigma! Ja już...
A! Goni! Goni, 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 goni.
No Nigma, czemu ty tak trolujesz gierkę?
No czemu?
Ona jest centralnie przy wejściu do piwnicy, chłopaki. <laughs>
Ej, ale Nigma ma takiego farta, że jeszcze nie zginął w ogóle.
<laughs> No. Ja daję drewno, ja daję drewno.
Ja, ja idę od razu po kolejną.
Panowie, mamy to!
No.
Dwa, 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 dwa dawajcie!
Nie, nie. Ale nie, nie, ja już idę.
No ale nie idź tak, no!
Dobra, no to wchodzimy, dawaj. Jak on idzie, to my też damy radę.
Ale nie, bo on ma jakiegoś farta, że go jeszcze nie złapała i my wyjdziemy pewnie to...
Mam lalkę złą!
Ja!
Mam lalkę złą!
No to...
Chodź tu.
I potem je, i teraz jeże, bierzemy jedną czy dwie?
Zgubiłem się w domu. O kurde, jest tutaj.
Jak on spali? Drewno ma ktoś?
No ja nie mam.
Jest! Ona jest! Ona jest! Widzę ją przede mną.
A ja idę po drewno.
Nie, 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 nie boję się! Mam lalkę złą! Mam kolejną lalkę złą, będę wiedział, gdzie jest. Ona tam jest, dobra.
A!
Ona tam jest.
Sorry widzowie, że tak trochę... Trochę sraka gaming, ale to...
O!
Dawajcie drewno.
Ja jeszcze nie, ja jeszcze nie mam pojęcia, jak nikt jeszcze nie
Dałem drewno. Daj.
Ogień!
został złapany.
Dobra.
Nie wiem, ten debil wyszedł.
Dobra, lecimy czy jak? Lecimy?
No ale on zginie, stary, czego ty nie rozumiesz?
Ona...
I znowu będziemy mieli tą samą sytuację, że jedna nam zostanie. Ci będziesz miał lalkę, zginiesz i tak?
Mam lalkę, mam złą lalkę!
Co jest z nim nie tak?
I teraz bierzemy dwie, teraz dwie od razu.
Ej, ale z nim coś jest nie, nie tak.
Nie! Nie, nie bój się! Nie, nie bój się!
Ale ej, ja myślę, że on ma jakieś...
Dobra, ja idę z Nigbą, ja idę z Nigbą.
Nie, nie bój się!
Ja myślę, że on ma jakieś cheaty, że go jeszcze nie złapała, bo jej nie... Ej, co wy zrobiliście?
Ona to jest... A!
Mówiłem, że trolujecie gierkę.
Nie, nie boję się! Nie, nie boję się!
Złapała cię?
Tak. Nie, nie boję się! Wszystko jest dobrze. Z... Chłopie, cieszcie się, bo do, doniosłem wam y, trzy lalki, cztery.
Dawaj gierkę, mogliście tak nie wpierdzielać się.
Jak? Dwie lalki wam tylko zostały, chłopie. We dwójkę teraz bierzecie. Ona jest dobra teraz.
Mhm.
Ja wam szukam lalek.
Dobra.
Jak ona jest dobra?
O, zła już.
Nie, Adam, nie troluj tak jak on.
Ej, powiedz nam, gdzie jest totem.
Jezu, ja... No dobra, ja nie szukam totemu, tylko złych lalek.
No ale czemu ty to temu na mnie szukasz?
O! O! Dwa totemy są w kiblu. Yy, znaczy w tym, w sypialni i w tej
W którym kiblu?
Ej, w kuchni jest chyba.
kuchni.
Eee...
Nie, nie boję się.
Ej, weź sprawdź, czy jest w kuchni totem.
No jest, no bo nikt go nie brał.
To chyba, że lecimy.
No ale jak ona jest tam tam i to co ty chcesz zrobić?
Ale nie słyszymy jej.
Mam lalkę złą! Ona jest tak blisko was!
Gdzie? No, no super, dobra, nie teraz na pewno. Musisz nam totem, bo bez totemu my nic nie zrobimy.
Jest!
Co?
W kuchni jest. Chodź!
Ale co?
Kto się nie boi, idzie ze mną. Moja taktyka zero strachu, chodźcie. Dzięki mnie, chodźcie!
No Nigba, no!
No to chodź, ADAŚ, ADAŚ. ADAŚ.
Adam, on nam troluje gierkę.
No to idę. Nie, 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 nie idę jednak. Jak jej nie będę...
Chodź, no, a...
Ale my ją słyszymy, ona jest nad nami, ona tu zejdzie i...
Ej, patrz!
No to
Tam jest, tam jest!
chodź! Ona z... Szybko macie wolną drogę!
Aha.
Nie no nie!
Kuźwa, no Nigba, czemu ty...
Chodźcie!
No zamykaj, bo ona tu przyjdzie, no!
No chodźcie! Chodźcie!
Nie, nie boję się.
ADAŚ!
To może jest jakaś szczęśliwa piosenka.
ADAŚ! Właśnie, nie, nie boję się!
No się... Dobra.
Chodźcie!
Dawaj.
ADAŚ! Puść Adasia!
Dobra, idę.
Nie, nie boję się!
Ty jesteś kurwa nienormalny.
Nie, nie boję się! Nie, nie boję się! Dawaj, chodź! Chodź! Chodź, ADAŚ!
Wy jesteście jacyś
Ale ono tam jest.
ADAŚ!
pojebani.
No chodź pierwszy po totem, ADAŚ!
No ale ona tam czeka na niego! Nie stracę przyjaciela!
Nie czeka tu nikt! Nie czeka tu nikt! ADAŚ, dla widzów chodź!
Pierdzielę.
Bo cię wezmę.
No ale my ją słyszymy, stary, no nie ufaj mu. Widzisz, że on jest mały przez to, że sobie zaufał.
Jezu, chodź! Nie, nie boję się.
My jesteśmy duzi.
ADAŚ, dawaj! ADAŚ!
Czekaj. No czekaj, no weź nie odbieraj tego do cholery, bo nie pójdę.
Dobra.
No właśnie.
Chodź. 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 ADAŚ.
Weź mu coś zrób.
Dobra, idę.
Chodź.
A tam do góry nie idę, tam... Ja idę po totem. Ja idę po totem. Ej, chodź ze mną, Klucha!
Ale nie chodź.
Chodź ze mną, Klucha.
Ale czysto jest!
Sprawdź nam to...
Ale czysto jest!
Sprawdź nam tą dru... Sprawdź nam to drugie przejście.
Czysto jest! No czysto jest!
Ale to... I czy tam jest totem?
No czysto!
Ale czy totem tam jest?
No No.
No jest totem!
Tam w lewo?
No jest, byłem tam, ile razy mama mówi?
Dobra!
Ja!
No i właśnie tak strollowaliście mi gierkę. Brawo!
Dobra, ja ci strollowałem grę, typie!
Tak.
Ja ci ją wygrałem, ile lalek ci doniosłem złych?
No ale strollowałeś, bo zginąłeś, a my mieliśmy, mieliśmy taktykę.
Chodź, chodź, ej, chodź!
Kuźwa, nie zginąć, a ja twojego klucza zasranego nie mam.
Chodź! Dobra, chodź! Chodź, tu chodź. Lalkę masz. Weź lalkę!
Nie ma totemu w kuchni, co ty gadasz?
Niech przyjdzie do.
Bo a on już wziął. Bierz i spieprzaj szybko do kuchni w dół.
No nie, niech ona mnie złapie. Ty to myślaj, gdzie mam uciekać.
Nie, bo... Chodź!
Gdzie mam uciekać, żeby zejść na dół.
No do kuchni!
No ale tu jestem koło ciebie.
No to bierz tą lalkę szybko i później jak będzie czerwona, to...
O, widzę ją, wzięła i niech ona przyjdzie do mnie, kuźwa, bo...
Ale ty nie rozumiesz taktyki!
No ty nie rozumiesz, bo ja mam totem, ona się uspokoi i
Ale
Ej, mam
ja zejdę.
nie!
klucz jakiś! Mam klucz jakiś w doniczce!
Bierzesz teraz to, to, o to, szybko dokładasz i bierzesz tą, jak będzie czerwona i wtedy ona się uspokoi.
Nie głupio.
Ej, jakiś klucz w doniczce!
Leci przede mną!
O.
Selata!
Biegnij!
Ja nie wiem, gdzie mam spierdzielać, żeby zejść na
Do, do...
No patrz!
dół.
Patrz, tutaj pyk, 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 pyk.
Ona jest przy, przy sypialni, w sensie na drugiej stronie od sypialni.
No masz, masz sekundę, masz sekundę, żeby tam dojść, no dawaj!
W sypialni jest totem. No.
Mniej, mniej, mniej jaja i bierz.
Idzie, idzie, idzie. No ona musi...
Gdzie wy jesteście?
Jezu, jak, jak nie jesteś...
No debilu, ty nie rozumiesz, że ona mnie zabije, musi
Nie,
Zbagowała się.
przyjść tu.
przyś... Dobra, jak, jak cię zabiję, to yy, możesz mnie zabić.
Nie, ja ci nie ufam. Ty strollowałeś yy, nam całą gierkę.
No Jezu, ale to ty strolujesz, jak teraz tego nie weźmiesz.
No, ale coś się może stać, jak ja nie wezmę.
Nie!
No właśnie.
Weźmiesz, patrz, weźmiesz to, biegniesz tu, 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 wsadzasz i wracasz tutaj, to jest sekunda i masz totem, jego ona będzie czerwona. I to jest easy win. Bo ja wiem, gdzie jest ostatnia lalka.
O!
Ona jest na środku lata.
Fuck, fuck, fuck. Fuck.
Klucha, tu, tutaj masz wrac- wrócenie i jesteś w domu. Bierz, no!
Ale stary, ona musi wziąć ode mnie, żeby się uspokoiła.
Ale po co?
No, żebym mógł sobie na spokojnie, bo ja wiem jak to jest. Ja tam wyjdę w idealnym momencie i ona mnie kuźwa napierdzieli.
Ale kurwa, bo... Nie! Poczekaj, patrz.
Tak zawsze jest.
Ale jak teraz weźmiesz tą złą, to później będziesz mógł, jak będzie czerwona i dać ten totem i ona będzie jak...
A gdzie wy jesteście?
Spokojnie.
Ona się wtedy nie uspokaja, ona bierze ją na sekundę i już jest odpalona znowu.
Ej, a gdzie wy jesteście?
No to bierz to, Jezu, no!
Dobra, kuźwa, nie pierdziel, tylko szukaj mi kolejnej złej.
Dobra. Ale ja wiem, gdzie jest kolejna zła.
Gdzie?
Ona jest na strychu.
To w sypialni.
Zeszła ze strychu.
No bierz to szybko.
No to Adam, y, ale co jest na strychu?
No babka.
E, No już zeszła.
Ale co? Baba? Czy zła lalka?
No, w sensie zeszła. Baba.
No ja wiem, gdzie jest ostatnia zła lalka.
Gdzie jest? O, jest tu.
W sypialni jest zła lalka.
O, siema.
No, no patrz, jak on gra, no.
Dobra? No, kuźwa, on, ona się przestraszyła i uciekła w drugą stronę.
Jest w sypialni!
No patrz, no weź.
Jest w sypialni!
Totem, stary! No chodź do mnie, no!
Totem jest. I jeszcze tutaj masz drugi totem.
No nie.
No, no weź grę jak mężczyzna.
No nie, ona jest głupia.
Tutaj masz...
No, niech właśnie pokazałeś swoje jaja, trolując nam grę.
Ej, kto ci doniósł wszystkie lalki? To ty kampiłeś całą grę w piwnicy, a ja ci cały czas donosiłem.
No, ale przez to strollowałeś nam gierkę.
Bierz, biegnij.
Patrz, jak, patrz jakie to jest taktyczne.
Źle wbiegłeś, ciołku.
Nie, dobrze. Jestem w piwnicy.
Tam miałeś szybciej, ale tam miałeś szybciej. Bo przez kuchnię.
No nie, no ja już jestem w piwnicy, deklu.
I pal.
Nie mam drewna, kuźwa.
To chodź, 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 chodź za mną, chodź za mną.
I chłopie, ja cię tak zaprowadzę, że w sekundę... Ja cię tak zaprowadzę i teraz szybko musisz wyjść.
Pierdzielę tą grę, no ja nie chcę.
Chłopie, musisz szybko wyjść. Szybko wychodź.
Gdzie?
Musisz wyjść, żeby szybko zebrać tą lalkę.
Ja cię nie słyszę, stary, ona tak napierdziela.
Musisz szybko wyjść, wychodź, wychodź, no.
Widzowie, jest nieźle.
Chodź i biegnij.
Gdzie?
Na schody do góry.
Nie ma tu jej na razie.
To jest ADAŚ, to jest ADAŚ, tutaj, tu, ej.
Jest tam!
Nie!
Tam jest!
Tu, do sypialni.
Tam jest.
Biegniesz? Klucha!
No nie mogę biec, jak ona tam kuźwa stoi.
Ale ona nie jest w sypialni.
No, ona je... jest na środku.
W sypialni?
Na środku jest.
No to szybko, ona jest na środku, nie w sypialni.
Je...
Ją no!
Teraz jest na le...
Klucha! Dobra,
No zamknij mordę przez chwilę, no.
Jest pod sypialnią.
Mogłem zamknąć okno. No dawaj.
No jest pod sypialnią, no.
Nie ma jej w sypialni, no.
Ale jest pod.
No właśnie.
No już jest teraz w piwnicy. A jednak nie.
No to kuźwa, gdzie ona jest w końcu?
No szybko musisz, chłopie, wyjść.
Zdecydujcie.
Chodź. Tam jest sekunda do tej lalki. Chodź. Tu.
Jest pod strychem.
Gdzie?
Pod strychem.
No, no co ty gadasz?
Prosto, nie wchodź do góry. No ale przebiegniesz, ona się zbago... Posz, szybko, no dawaj, wracaj. Wracaj.
Ja muszę iść tym drugim przejściem, bo ona mnie tam złapie.
No, poszła sobie na strych.
No słyszę ją, stary!
Na strychu jest, no musisz szybko.
Nie jest, nie jest na strychu.
No niby ty dajesz fałszywe info, stary.
Gdzie ona jest?
Yy, zeszła ze strychu, jednak była na strychu.
A ja jej
Zablokowała się.
Szybko, no klucha, musisz tu, ta lalka.
Ale gdzie ona jest?
Już się odblokowała, na środku jest.
No to kuźwa, jak jest na środku, to jak mnie ona zobaczy mnie od razu, jak ja wyjdę.
Ale bez latarki?
No też!
Nie.
Przecież ona z dupy jej świeci, kuźwa! Ona się świeci jak psu jaja, stary. To ona wszystko zobaczy dookoła.
No klucha, musisz wyjść, bo inaczej tego nie zrobisz.
No ale jak ja słyszę, że ona kuźwa jest koło mnie, to jak ja mam wyjść?
No, nie wychodź teraz.
Na środku jej nie ma na pewno.
Ja wiem, gdzie...
No ona jest przy mnie, kuźwa, słyszę.
Szybko, no... O Jezu.
O fuck!
Jest to?
No jest.
Ona jest w piwnicy, kuźwa.
No jest.
Ja nie wyjdę, bo ona się zwróci, bo ona poszła tu chyba... Nie wiem, gdzie ona jest.
Ona się zblokowała w piwnicy. O, poszło do góry. Teraz! Teraz! Musisz, chodź szybko.
Jest na... ś-
Nigba nie troluj nam gry!
Szybko. Szybko! No szybko, no nie ma jej, no.
No ale nie mogę, jak ona tam czeka na górze na mnie!
Ale nie ma jej tu!
No wcale nie wbiegła właśnie przy, y, schodami do piwnicy.
No teraz jest. No.
No.
No, a, no ale jakbyś już wyszedł, to by jej nie było.
Właśnie je, kuźwa. Jak jej nie było, co ty pieprzysz?
Teraz!
Dobra, dawaj, leć. Leć.
Szybko, no, szybko. Tu za nami, szybko. Tu, tu, tu. Lewo, lewo. I cały czas prosto. Tu, tu. Cały czas prosto. Prosto.
Ale ona tam jest!
Szybko.
Gdzie?
Nie ma jej tu! Nie ma jej tu, tu! Klucha! Tu jest lalka! Bierz!
Drewno masz?
Nie.
Tam jest drewno w piwnicy. Jezu.
Nie!
Nie ma jej tam, sprawdzę ci.
Ona jest tam.
Poczekaj. Nie ma ci! Szybko wbiegaj!
Leć!
Tu drewno zbieraj.
Ja patrzę tam przy, tym- przy piwnicy.
Mam wszystko.
Jest przy piwnicy, jest nad piwnicą.
Jest! Jest w piwnicy! Wyłącz latarkę i sikam.
Dostanę mordę. Dostanę mordę. Mam wszystko.
Szybko biegnij! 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 Nie ma! Nie ma! Ona jest nad! Szybko musisz to zrobić. I zamykaj się.
Ona się tu zablokowała, ona jest przy schodach.
Pal! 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 Jest! Jest!
Jest!
Mam, nie mamy głównego klucza.
Ja idę do niego. Co ja mam z nią zrobić? Spalę ją!
Może weźmy ją do wana. Do wana!
Do wana!
Nie mogę jej spalić.
Dobra, otworzyło się.
O! I wejść na wyjście.
Lecimy, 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 lecimy. Kurde widzowie, co jest? Udało się.
Weszliśmy!
Nie, tam, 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 tam
Gdzie jest kuźwa?
To dzięki,
chyba. Chodź za mną.
Mam nadzieję, że ona się nagle kuźwa nie obudzi, jak ją trzyma.
to dzięki mnie. Ona jest, ona jest w sypialni, w sypialni, w sypialni, tu. Jezu, to wszystko dzięki mnie.
A, przecież...
Great job, everyone.
Ej, e, gdzie wy jesteście? O.
To wszystko dzięki mnie.
Jezu.
Wszystko znikło?
O, patrz,
Dobra,
Ej.
dzięki tobie.
end.
Brawo, Nigba, wcale to nie ty nam strollowałeś pół gierki.
O.
Dobra, ending.
Wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments. She is really powerful.
Jest.
Next job. There was a house that a couple died in, the Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely something.
Jumpscare na końcu.
<laughs>
No widzowie, jest nieźle.
Już się od, już się od, już się uodporniłem.
Dobra widzowie. Dzięki za oglądanie.
Ja pierdzielę.
Było fajnie bardzo.
Zrobiliśmy to!
Jak kto, ktoś dotrwał do tego momentu, pisze hashtag udało się. No i co?
Trzy wygrane.
Zapraszam do kanałów, kanału Kluchy i Nigby. Będziecie mieli w opisie, no i siema.
Siema.
Nigba, pożegnaj się.
Jezu. Nara.